Mamy przyjemność zaprezentować Państwu nowy konfigurator umożliwiający samodzielny zakup łukowych karniszy narożnych i wykuszowych. Cały proces jest równie prosty jak zakup zwykłego karnisza. Karnisze tego typu pozwolą na bezkolizyjne przesuwanie firan i zasłon przez narożnik pomieszczenia. W celu zakupu tego typu karnisza, po wejściu w wybrany rodzaj karnisza, należy z menu po prawej stronie wybrać opcję Karnisz narożny. Pojawi się dodatkowe pole w menu, które pozwoli nam wybrać ilość ścian, dwie lub trzy, schemat układu karnisza z miejscami do wpisania długości poszczególnych ścian oraz w przypadku karniszy mocowanych do sufitu odległość karnisza od ściany. Po wybraniu ilości ścian w przyporządkowane im pola wpisujemy wymiary poszczególnych ścian. Ma to być długość ściany od samego jej narożnika do miejsca, w którym kończyć ma się karnisz, czyli zazwyczaj około piętnastu do dwudziestu centymetrów więcej niż wnęka okienna. W przypadku karniszy sufitowych mamy wpływ na odległość szyny karnisza od ścian. Wartość ta wpływa na wymiary poszczególnych elementów karnisza. Żądaną odległość wpisujemy w ostatnie pole pod schematem karnisza. Wszelkie dokonane przez nas zmiany wpływać mogą na ostateczną wycenę konkretnego karnisza. Zmiany te obserwować można na bieżąco w prezentowanej na samym dole cenie za wyceniany zestaw. Po upewnieniu się co do poprawności podanych wymiarów, dodajemy karnisz do koszyka i finalizujemy zakup.